Dobra, następna.
Nie ważne.
Nie ważne. To chciałbym jakiś dobry był, nie?
Nie. A
Opa.
Ej, bo tam ma
Dawaj go! Dawaj go!
No, kurwa, wypierdalaj ty, kurwa, ty.
Masz
Dupa cię swędzi? Ci wypierdolę zaraz, kurwa, kija na łeb, to będziesz miał. Sam gdzie co zrobił, kurwa?
Weź to na Okęciu. Hello, hello.
To kurwa, pedał jesteś ty. Pierdolę, kurwa.
Paki go w lampę!
Lech Kaczyński, kurwa, ty.
Wal go w lampę, ty! Nagramy to!
Jebany, ja kurwa.
Hello, hello, hello.
Ty! Wal go na...
Ej.
Kurwa.
Mama!
Mam kapelusz, mam kapelusz.
Mam to, ty!
Ale.
Mam to nagrane, ziomek.
Mam. Jak go wyrwało, no? Wyrwał trochę za późno. Zajadłem za późno.
Mam to nagrane, ty.
Za późno zajadłem został. Przewrócił. Mam kapelusz, mam kapelusz. Mam kapelusz, mam.
Odłożę go?